Pokażę wam fajną ciekawostkę. O! Mamy tu fajne orzeszki. Teraz będę je kosztował. Spróbuję. Teraz spróbuję te orzeszki, będę kosztował. O. O, teraz będę kosztował orzeszki. O. Są przepyszne orzeszki. Solone. Fajnie są zrobione. Takie orzeszki sobie można jeść gdzieś tam do filmu. Można sobie takie orzeszki kosztować. O, tak se kosztuje orzeszki. O. Smaczne. Typowo smaczne te orzeszki. Można sobie tak właśnie zajadać. Ktoś wolną chwilą można sobie tak siąść i sobie można tak właśnie zajadać takie fajne orzeszki. Fajne takie orzeszki, takie letko solone, ala fajne, takie podsolowane, ale smaczne. No, teraz sobie właśnie je skosztowałem i takie pychota, aż palce lizać. O. No. Takie orzeszki to sobie można wziąć w podróż, do pociągu i można sobie właśnie tak kosztować. No. Zawsze jak gdzieś jadę, to właśnie takie orzeszki sobie kosztuję w podróży. No. No. Fajnie, z takim nadzieniem, dobre orzeszki, fajne, smaczne są. O. Takie typowo letko solone. O. Można sobie tak fajnie zajadać. O. Pychota, smaczne. Aż palce lizać, tylko se można zajadać wolną chwilą. No. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.